Siema! Dzisiaj, jak widać, znowu w aucie. Jestem tym razem w mieście, już nie na przedmieściach, a w mieście. Jest dzisiaj aktualnie środa, za niedługo święta. Właśnie byłem zakupić pewną rzecz, która będzie najprawdopodobniej na kanale w niedzielę. No raczej na pewno w niedzielę, więc święta to będzie taki Christmas special, po prostu zrobimy sobie kazachskie święta. A dzisiaj co robimy? No dzisiaj idziemy testować najprawdopodobniej jakieś jedzonko. A co to będzie za jedzonko? No w pobliżu tutaj jest KFC i jest tak zwane Hardee's. No w Polsce nie ma czegoś takiego jak Hardee's, sam nawet do końca nie wiem, co to jest tak do końca. Do końca nie wiem, co to jest tak do końca. No tak bardzo, bardzo mądre, co powiedziałem. W każdym razie nie wiem, co to jest do końca. Wydaje mi się, że to są po prostu jakieś burgiry. No jest tego tutaj dużo, jest to podobno tutaj w miarę popularne, więc po prostu pójdziemy, no i sprawdzimy. Aktualnie za mną tam z tyłu, znaczy no nie widać nic, ale no, znajduje się Zielony Bazar. Zielony Bazar to jest takie miejsce, duże miejsce. No i jak samo nazwa wskazuje, jest to bazar i możecie tam kupić literalnie wszystko, po prostu co byście nie chcieli. Od jakiegoś mięsa, kurde, warzyw, owoców, herbatek z całego świata po, kurde, nie wiem, Louis Vuitton wiadomo jakie, Supreme wiadomo jakie oraz nie wiem co. Pewnie jeszcze wiele innych rzeczy. Teraz muszę iść właśnie do tego Zielonego Bazaru, więc może troszkę nagram tam, jak tam wygląda. No chciałem zrobić ogólnie taki film o Zielonym Bazarze, ale do tego potrzebne mi są dwie osoby, a mianowicie moja kochana dziewczyna, ale to myślę, że się jeszcze zrobi. No a dzisiaj co? Idziemy. Pokażę wam może, jak tu wygląda dookoła, jak w mieście wygląda, bo nie wiem, czy w sumie jeszcze pokazywałem. No i pójdziemy coś zjeść, przetestować. Zobaczymy, czy zjemy to tam na miejscu, czy wezmę to ze sobą. W każdym razie będziemy dzisiaj jeść, będziemy dziś testować i troszeczkę zwiedzać, więc zapraszam do oglądania. No i co? Tak se wygląda miasto ogólnie. Jak widać, stare takie trochę budownictwo tutaj, tutaj jakieś takie nowsze, chociaż no, po prostu odnowione. No ulice, oni mają bardzo szerokie w ogóle ulice, w sensie mają po prostu dużo lane'ów. No a bazar zielony znajduje się tam dalej, więc idziemy do niego. Bazar zaczyna się tak naprawdę tu. Tu są takie jakieś, nie wiem, ubrania i tak dalej. Tu macie autobusa, o. No jest to duży, po prostu taki potężny budynek, chociaż więcej rzeczy znajduje się na zewnątrz tak naprawdę niż w środku. Ale no, jest to taki potężny właśnie budyneczek. Tu jest wejście do bazaru. Na zewnątrz nie nagrywałem za dużo, bo jest strasznie dużo osób i podobno tutaj lepiej trzymać telefon <laughs> przy sobie. No a w środku wygląda sobie to tak. Macie tu literalnie wszystko, jakieś herbaty, tam dalej jest mięso, tu macie jakieś owocki, u góry macie barbera za 5 zł, no po prostu wszystko. Może wyjdę do góry i pokażę, jak to wygląda lepiej. No i co, ja idę po herbatkę. No i tak se to wygląda z góry. Tam jak widać jest jakaś, nie wiem, stołówka czy coś. Tu są przyprawy, tu są jakieś sałatki i tak dalej, tam dalej jest mięso. No ogólnie jest tu po prostu wszystko. I to jest jedna po prostu część tego bazaru, no z jedzeniem, nie? A tam po lewej jest część właśnie z jakimiś tam różnymi ubraniami i tak dalej. Wygląda to fajnie, wiem, że Patec tu był, więc pozdrawiam serdecznie, chociaż pewnie tego nie ogląda. Zakupiłem herbatę, dostałem jedną za darmo w ogóle. Idziemy jeść. No i jesteśmy. Jak widać, konkurencja jest potężna, ponieważ jest KFC i Hardee's literalnie koło siebie. No i co? Wchodzimy, spróbuję jakoś zamówić, mam nadzieję, że będą ekraniki. A jak nie, to użyję mojego skilla rosyjskiego, no i coś tam zamówimy.
Wygląda sobie to tak, jak przed chwilą widzieliście. Niby są ekraniki, ale nie działają, więc musiałem sobie użyć swojego rosyjskiego, a tak naprawdę po prostu pokazałem palcem, co chcę. Nie mam pojęcia, co to jest, w sensie no jakiś burger, jakiś taki oznaczony gwiazdką, więc nie wiem, może jakiś bestseller. Będą fryty, mam już Pepsi. O. No i będziemy testować, co to będzie. Jak na razie to po prostu wygląda jak zwykły taki burger place. Pierwsze, co muszę pochwalić, to szczerze mówiąc, Pepsi smakuje faktycznie jak Pepsi, nie jak jakaś taka rozwodniona, jak nie wiem, w Macu czy gdzieś. Zapowiada się dobrze. W sumie nawet nie wiem, skąd to Hardee's jest, może nie wiem, jak się dowiem, to gdzieś tutaj wstawię. W ogóle śmieszne są oceny, ponieważ na Google jest napisane, że to ma jakieś chyba 4 gwiazdki, coś takiego, a na 2GIS, czyli to jest taka, no, takie ichniejsze Google Maps powiedzmy, to ma to 2 na 5. Ale tu wszystkie miejsca mają taką ocenę, więc po prostu ludzie nie dają dobrych ocen, tylko dają, jak jest coś złego, to dają złą, więc no musimy przetestować sami. Oto on. Dostajemy takiego burgera po prostu w takim śmiesznym czymś. Ketchup ichniejszy tutaj. Będziemy testować. Nie wiem, jak to będę robił, będąc sam, ale no zobaczymy. Także takiego mamy burgera z jakimś serem, I guess. Fryta. Możemy sprawdzić od razu. Wygląda tak, o. Jest ok. Smakuje w sumie podobno jak w KFC, czyli tak jest ok, ale nic cudownego. Trochę słone, bardzo nie są za bardzo crispy. No i burger, proszę bardzo. Jest to po prostu taki zwykły chyba basic burger, którego wybrałem, tak mi się wydaje. Mięso ok, przypomina to jest z Maka. Jest dość świeży, ponieważ jest dużo warzyw nawet, tak zaskakująco. W sumie przypomina mega, mega tego Maka, który tutaj właśnie zjadłem. To ma taki dziwny posmak jakiegoś karmelu. Nie wiem, skąd się to bierze, ale okej. W ogóle ja za to zapłaciłem 30 zł chyba. No mniej, 3000 tenge, czyli mniej niż 30 zł. Siema. Stała się rzecz typu dziwna. Ostatni klip, jaki widzieliście, zapewne to był klip, kiedy wdupcałem burgera. No i chciałem się wypowiedzieć troszeczkę o nim. Coś tam się wypowiedziałem, ale naprzeciwko mnie <clears throat> siadł sobie pan. No i ja, że tak powiem, do osób zbytnio społecznych, socjalnych, społecznych bardziej nie należę i taka rzecz mnie troszeczkę krępuje. No i dlatego specjalnie sobie siadłem właśnie tak w rogu tej restauracji, żeby nagrać po prostu tą recenzję. No i pan literalnie było całe kurde pusty praktycznie miejsce i siadł akurat tam. No ja sobie pomyślałem, no chuj, no dobra, no jest jak jest, pewnie i tak ostatni raz w życiu będę go widział, więc nie ma się co stresować, będę nagrywał dalej. Ale pan po prostu literalnie, no nie dość, że siadł naprzeciwko, to wziął sobie kolkę i po prostu patrzył się we mnie tak. No i poczułem się troszeczkę, prawda, niekomfortowo. Jakie były zamiary tego pana, nie mam pojęcia, ale patrzył się tak na mnie przez cały czas. No i dlatego lekko mnie to speszyło, to po pierwsze, a po drugie później zacząłem się zastanawiać, czy ten pan nie chce mi może czegoś wyrządzić, czy coś, więc Może dlatego takie <laughs> oceny były niskie, ponieważ przychodzą tam może dziwni ludzie, nie wiem. Może najpierw skupmy się na jedzeniu w takim <laughs> razie. Jedzenie było dobre, było ok. Jeśli bym miał wybrać, to szczerze mówiąc poszedłbym do Maka, ponieważ wyszło tutaj w sumie troszeczkę drożej niż w Maku. Za jakby w sumie to samo quality, jeśli chodzi o burgera. Burger smakował praktycznie 1 do 1 jak w Maku. W tym tutaj Maku. Może troszkę bardziej fresh, ale za to to mięso było no podobne, ale troszeczkę, troszeczkę gorsze, bym powiedział. I smakowało karmelem, nie wiem czemu. Frytki były takie 5 na 10. No dobra, jakbym miał ocenić na przykład burgera, to będzie tak, nie wiem, powiedzmy 7,5 na 10. Fryty bym ocenił 5 na 10. Pepsi było super, bo faktycznie smakowało jak zwykłe Pepsi, a nie jak jakieś takie, wiecie, rozwodnione i tak dalej, i tak dalej. No design był fajny, tak amerykańsko i tak dalej, no ale już nie fajny był pan, który <laughs> miał intencje nie wiem jakie. Dlatego po prostu wyszedłem stamtąd, poszedłem naprzeciwko i aktualnie znajduję się w jakimś parku. Tutaj są jakieś armaty, to jest jakiś pomnik pewnie jakiejś wojny, czy tam powstania, czy czegoś, nie wiem. Więc jeśli ten pan wyjdzie i będzie mnie szukał, to po prostu pierdolnę go taką armatą, no i będzie po chłopie. Więc co, dzisiejszy filmik oraz recenzja można uznać za lekki fail, że tak powiem. Ale i tak to zaploaduję, będzie śmiesznie przynajmniej. No mówię, pierwszy raz miałem taką sytuację, ja jakoś w miejscach publicznych nie, znaczy może nie, że nie lubię nagrywać, bo już się do tego przekonuję troszeczkę bardziej, ale jest to nadal nie jest coś, w czym się czuję dobrze. No i sam fakt, że tam nagrywałem w środku i tak dalej, już było takie troszeczkę niekomfortowe. A no jak już pan się na mnie gapił i miałem podejrzenia, czy nie chce mnie może porwać, tudzież dotknąć mnie w miejscach, w których bym dotykać przez mężczyznę i kobietę w sumie też, oprócz mojej dziewczyny oczywiście, być dotykanym nie chcę, no to po prostu stwierdziłem, że może pójdę i, że tak powiem, recenzję odstawię na bok <laughs> troszeczkę. Podsumowanie Hardee's w Kazachstanie. No, czy ocena 2 na 5 z tych ich aplikacji jest jakby dobrą oceną? No nie, no to troszeczkę przesada. Ja bym dał bardziej na takie 6 na 10 powiedzmy. Cena jest troszeczkę <clears throat> za duża według mnie. Lepiej iść do Maka. Nie wiem, jak tutaj w sumie KFC stoi, bo jeszcze nie testowałem, ale może przetestuję. Quality jest ok. Są dziwni ludzie, którzy chcą... Znaczy nie wiem, co chcą, nie wiem, co ten pan chciał, ale no po prostu kiedy mówię, że siedział i patrzył się tak, to naprawdę mam tak na myśli, więc przynajmniej będę miał, nie wiem, śmieszny tytuł na YouTube'a czy coś tam. Więc ja idę dalej, idę do apteki. Dzisiaj pewnie krótszy film z tego wyjdzie, no ale dobrze, że chociaż coś na tym zielonym bazarze <laughs> nagrałem, to chociaż tyle tego będzie. Mogę już wam życzyć wszystkiego dobrego na święta. W Wigilię wyjdzie jeszcze jeden film, special tak zwany, więc czekajcie na to. No i co? Życzę wam wszystkiego dobrego na święta, dużo piwa, tudzież innych alkoholów, albo i nie alkoholów, dużo pierogów, może o barszczu i innych jedzonek, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. No w nowym roku jeszcze nie, bo pewnie coś wyjdzie przed nowym rokiem, więc także ja i dwie armaty oraz jakiś pan żegnamy się serdecznie. Zapraszam do subskrypcji, streamowania muzyki. Przeważnie filmy są troszeczkę lepsze niż ten <laughs> dzisiejszy, także jak jakimś cudem by akurat ten się miał wybić, to przepraszam serdecznie i zapraszam do innych filmów. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego. Siema.